Dobry.
Dzień dobry.
Przepraszam, mam takie pytanie. Czy pana samochód stoi przy sklepie tutaj?
Tak, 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 tak.
Wie pan co, wie pan, jakiego harmidru pan narobił?
Tak, dlaczego?
Policja, straż pana szukają.
Ale dlaczego? Nie rozumiem.
No też nie wiem właśnie.
Zapytałem tej tam.
No już momencik, tylko zadzwonię tutaj do kolegi, do naczelnika ze straży, że... Zielone Subaru, to jest pana, tak?
Tak, tak.
No Ariel, słuchaj, ten pan się znalazł. Idzie tutaj przez wioskę właśnie. No tutaj od szarego, tak, od szarego końca idzie ten pan.
Dzięki za troskę. Myśleliście, że się utopiłem pewnie, ale ja powiedziałem sprzedawczyni, że go zostawiam na 2 dni.
Aha, no. No i idzie właśnie tutaj przez wioskę, jest koło właśnie tutaj tego tarasu widokowego. No. No, dobra, dobra. No, na razie.
To dzięki za troskę.
Nie, my wczoraj pana do 12 w nocy szukaliśmy prawie.
A ja obszedłem Wdzydze w koło.
Całe jezioro pan obszedł w koło?
<laughs> Tak. Tak, właśnie kończę. No.
O, to brawo.
Także.